You can't do that.
I need backup.
Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku H S Only. No i dzisiaj, no już mieliśmy parę winów na Supremie. Być może to jest ten odcinek, w którym wbijamy globala, grając tylko H S-ami, oczywiście z drugi nietrafiony headshot. Rozdaję wam skiny za pięć dolarów. Ogłoszenie na początku odcinka. Następuje, następuje reaktywacja mojego serwera Discord. Zapraszam wszystkich, link macie w opisie. Za dużo nie będę mówił, będzie jakoś tam, no jest mniej więcej zrobiony jakiś taki szkic tego serwera. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, bo y, jakie tam pomysły będą i tak dalej, ale myślę, że już można z niego sobie ładnie korzystać. Są różne kanały tekstowe i są też y, jakieś tam też fajne kanały do pogadania, do posłuchania muzyki i przede wszystkim do pogrania w jakimś wysokim bitrate, bo mam oczywiście serwer partnerski, bo on tam stał zakurzony, ten Discord przez wiele lat. Tak czy siak zapraszam. No i zobaczymy, jak ten meczyk nam pójdzie. Hello? Oj, solo, ej, no dobra, i tak na Witake gramy, nie? Co i tak gierka laguje? Ale, unluck, nie myślałem, że ja dostał. Nice.
Ja mam minus trzydzieści.
Nie ugra tego, jest tyle pozycji tu do sprawdzenia. Nie zrobił krok, więc przeciwnik już się nie musi teraz wychylać. Okej. Push him. Mm. On powinien do kuchni go dojechać do okna i w tym momencie... Ale nice try, nice try. Yy, to było dziwne. Kolega mówił, że zielony ma aima. Ciekawe. A ten mecz być może będzie meczem cheaterów. Aha. Yy, to według mnie jest jakiś triggerbot.
Tej gościu z banana.
No coś to śmierdzi to.
Nie jeden.
No ta.
A, a ty odcinek nagrywasz?
No chciałem.
<laughs>
No i chuj.
A,
No, ja myślałem, że będę sławny.
Zakręt A W P.
Pierdolę.
Ta on się skręci w ogóle. No, no to dobra, to już widzieliście, co się dzieje. Widzieliście, meczyk możemy tutaj skipnąć do następnego. Przynajmniej tyle, bo ja nienawidzę naprawdę, jak gram i kurde nie wiem, czy odpaleni czy nie, kurde, czy marudzić wam czy nie, ale tak kurde, widać po prostu czyści spaleni ludzie, znaczy czyści spaleni, no to nieźle teraz oksymoronowałem, no ale wiecie, o co chodzi. Więc czy zakręcę Bonda, czy zakręcę podwójnego, czy potrójnego Bonda, bez znaczenia. Widzimy się w kolejnym meczu. Tylko mam nadzieję, że mi się Trust Factor nie zdupczył, no bo naprawdę, nie, to jest przesada już. Jeśli by tak to dalej wyglądało.
No i zobaczmy rangę, chociaż to nie ma żadnego znaczenia. <laughs> Okej. No i okej, słuchajcie, zagrałem sobie drugi meczyk i tutaj to jest naprawdę już absolutny hit, nie? Włączam sobie drugi komputer, włączam C S A, rozgrzewam się na botach chwilkę na meczu, szukam meczyku, znajduję meczyk, gram sobie meczyk, ładnie sobie gram, co się w tym meczyku działo, to zaraz wam powiem. Natomiast kończy się meczyk, włączam ekran na drugim komputerze i tak się skapłem, kurde, patrzę, O B S wyłączony, ja w ogóle nie włączyłem O B S a, już nie można, że po prostu nie włączyłem nagrywania, a troszkę się ciekawych rzeczy w tym meczu działo, więc po prostu <laughs> takie coś mi się jeszcze, znaczy nie, wydaje mi się, że mi się zdarzyło takie coś raz czy dwa, czy, czy coś takiego, ale no to naprawdę jest dosyć dziwna sytuacja, że w ten sposób po prostu kompletnie zapomniałem, że muszę nagrywać. Natomiast dobrze, że tak się stało, naprawdę dobrze, że tak się stało. Dlaczego? Ponieważ yy, grałem tutaj na Polaków, którzy yy, byli odpaleni. Jeden z nich na pewno ten tutaj kanarek, bo tutaj właśnie włączyłem sobie demko i mogłem sobie dzięki temu włączyć niki. To będziecie widzieli nawet po rozgrzewce, w jaki sposób mu heady, o tutaj właśnie, jak mu cofa i tak dalej. To był cheater i on miał bana na Faceicie. I tam przypuśćmy byli być może jeszcze inni, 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 kurde, inni cheaterzy. Natomiast nawet fajnie, że nie muszę pokazywać ich ników, bo w pewnym momencie podczas meczu napisali, że będą na YouTubie. No to ja im napisałem, jak dacie w żarcie dużo fragów mi strzelić, no to będziecie. No i nagle zaczęliśmy wygrywać rundy i cały meczek wygraliśmy. Ja strzeliłem trzydzieści dwa fragi, nagle zaczęło być prosto. Więc nie będą mieli fejmu za cheatowanie. Nie wiem, ilu tam ich cheatowało, przypuszczam, że ten, którego tutaj widzicie, tego kanarka, on tam zrobił takiego ace'a, takiego ewidentnie aimowego triggerbotowego w pistolce, więc nawet dobrze, że nie ma ich ników. Pokażę wam tylko zaraz highlightsy po prostu z tego drugiego meczyku z mojej perspektywy. No okej, mamy moje highlightsy, tutaj wbili na, na bombsite, a takiego czegoś w sumie jeszcze nie robiłem, takiego omawiania jakby. To ładny headzik Mefia i to chyba będzie tyle na pistolkę. Nie, jeszcze jednego heada dałem w sajcie tutaj. Tak, dałem ten heada w sajcie. Taki ładny flickshot. I tu dostałem... No to był chyba ten cheater nawet. O, i to było dobre, patrzcie, tutaj strzelałem do ludzi. Trochę tutaj tak laguje gierka. Yy, natomiast została mi jedna kula w tym momencie. Ja w tym momencie jak nagrywałem, znaczy jak nie <laughs> nagrywałem, powiedziałem, ok, one bullet, damy radę. I słyszałem, że gość biegnie z makiem, nie? To myślę, tak w podświadomości miałem, nie ma szans. No i patrzcie. Bum. <laughs> Wyrwa goga. To było spoko tutaj. W tym momencie jeszcze nie wiedziałem, nie wiedziałem, co mnie w tym meczu czeka. I tu chyba był... O, tu fajny kill był. Heada dałem, więc to i tak byśmy nie zaliczyli. No ale z tych meczów tutaj z cheaterami to nie zaliczamy w ogóle, tak? Tylko z ostatniego meczu w tym odcinku. To sobie będziemy podliczać tutaj, yy, no wiadomo, skiny do rozdania. Natomiast tutaj ładnie dałem headzika takim randomowym cheaterskim prefire'em w sumie. No tutaj nieładnie, bo w ciało. Mierzyłem w głowę od tego momentu, ale jakoś, nie wiem, tak po prostu gdzieś w szyję poszło. O, i tu była kolejna rundka, w której chyba nie trafiłem heada. Nie, tu trafiłem ładnego heada. Tak jest, taki w miarę czyściutki. Na cheatera w ogóle chyba. Tego.
A co tutaj będzie? Tu nie będzie strzału chyba. No tak, ja pamiętam, co się stało. O, widzieliście? Gość wszedł na taki schodek i w tym momencie, jak on na ten schodek wszedł, to podniosło mu się ciało do góry. Gdyby właśnie nie ten schodek, to by mi head wszedł, bo ja miałem idealnie celownik na tej wysokości. No tutaj już nie było. I tu gość w ogóle, nie wiem jakim prawem, podczas tego meczu pamiętam, że byłem w szoku, bo jak widzicie na mapce, tutaj trójeczkę, to na długiej gość stał i myśl, myślałem, że cały czas mam patrzone. Nie wiem jakim prawem ten gość tam tutaj się znalazł, no ale zakładając, że to byli cheaterzy, to jakimś tam sposobem się pewnie znalazł. No i tego wytapowałem. A drugi gość sobie stał, no to był ten cheater chyba, stał sobie na rampie. Nie wiem, czy tam było więcej cheaterów, no wiecie, jak grali premade i z jednym cheaterem, no, no to wiadomo, dla mnie są wszyscy cheaterami. Natomiast y, tutaj strzelałem spraya chyba do dalszego gościa i ten mi blisko wszedł, przez to kolejny był kill w ciało. A, to był zwykły save. To jest taka sytuacja, że, gdzie, że sytuacja, że gdzieś ktoś robi wide swinga. Ciężko jest trafiać heady w takich sytuacjach właśnie z M-ki. Natomiast no tutaj akurat jakoś mi wyszło, bo gość nie miał głowy, nie? O, tu była fajna sytuacja, bo tutaj cheatera chyba zabiłem przez smoka. Nie, to nie był cheater, to był jakiś inny. A tutaj ten smok zgasł, nie, nie wiem, czy tutaj będzie widać. Nie. O, i to miała sytuacja jeden versus cztery. I ładne fragi mi tutaj wpadały, pamiętam. Widzicie, jakieś losowe skakanie. To był taki ładny flick na tym demku, to wygląda kiepsko. Tu był też ładny flick w głowę. No ale tego już się nie mogłem spodziewać, że ktoś akurat na cmentarzu będzie stał. Liczyłem raczej, że ktoś sobie pobiegł do biblioteki czy coś takiego. To była w miarę normalna sytuacja. Spray w głowę, dobicie w ciało. Więc miałem tutaj po tej połówce chyba tam osiemnaście fragów, ale grało mi się strasznie nieprzyjemnie. Byłem w dziwnej sytuacji i tu chyba nie będzie... O, przez smoka musiałem. No było tutaj troszkę takich killi potem, potem w ciało. Ale generalnie to wiecie, no meczyk był jakby do wrócenia do kosza. Mimo tego, że wygraliśmy i tak dalej, to, to tak to wyglądało. Nie, nie grało mi się przyjemnie, ale takie highlights to myślę, że tak w sumie dla urozmaicenia w miarę nawet ciekawe to... O, ciekawe to wygląda i teraz patrzcie na to, nie? Taka wychyłka, wychyłka na mid. Kucam w tym momencie, wychodzę od razu po rozpoczęciu fighta, kucam w tym momencie i przez to taki zadek mnie bardzo ciężko ma trafić, ale jak mi tutaj to siadło, to już w ogóle jest inna, inna sprawa, nie? Patrzcie na to. Cyk, cyk. Pierwsze dwie kule, dwie bańki. <laughs> Naprawdę, no, takie coś z Glocka. To po prostu oprócz tego, że dobrze jakoś to mierzyłem, no to żeby tak siadło, to masakra. A tutaj będzie chyba w ciało kill, bo przez smoka spamowałem. Kolejny taki unlock, no. No cóż. To nie ma znaczenia, bo za to wam na szczęście nie rozdaję skinów. I tutaj był drugi entry frag chyba. To takie skany czasami warto dawać, bo czasami ktoś po prostu czeka, żeby się wychylić. I czasami jakiś headzik można dać, tylko i tak troszkę chyba źle skanowałem. Normalnie tak wbijałem. Troszkę gość ze mną potańczył. Czułem, że gość ma low H P i nie powinienem mu tutaj strzelać w głowę, że powinienem tylko w ciało go zaspamować. Na szczęście udał mi się headzik trafić. O, i w tym momencie chyba zaczęło się łatwo robić. Tu podniosłem A W P po gdzie że ją kupowałem. Jakiś tam cetek zginął, ja podniosłem A W P. Tutaj będzie frag w głowę. Tak dobrze siadło. To będzie jakiś ładny flick w miarę. No i tutaj właśnie się zaczynało, że to można było sobie po prostu biegać po mapie. I od tego momentu wygraliśmy wszystkie rundy. To chyba nawet było już wcześniej, kiedy zaczęliśmy wygrywać rundy, więc to było chyba z dziesięć rund pod rząd w ogóle wygranych.
No w miarę ładny hedzik. No tak cheatersko, ja czułem, że tak ktoś się może czaić, patrzcie. Nawet nie wiedziałem, że tam ktoś stał w tym momencie. Nie wiedziałem, że gości uciekł z cmentarza wtedy faktycznie. Tu bo chyba ładny hedzik był i ciągle myślałem, że na cmentarzu jest, byłem tego pewien. A, i to ma sens, ja myślałem, że gość z cmentarza zginął, a on nie zginął, tylko on tego sajtu przebiegł. Też fajnie właśnie te demko sobie patrzę, tu, tu też w sumie fajny hedzik wszedł. Ale ciekawe, że te demko sobie zobaczyłem, bo takich rzeczy bym nie wiedział. No i to byłem w klaczu, więc tu nie za dużo mogłem zrobić cokolwiek. Tak wcelowałem się w fontannę, bo wiedziałem, że gość yy, już wcześniej stał na fontannie, więc może to jest jakaś jego pozycja. No i zginąłem potem w tej dalszej sytuacji. Tu chyba nic się nie zdarzyło. Tylko był plancik. O, i tutaj się wychyliłem. Czułem, że to mogą być cheaterzy, że gość będzie na mnie gotowy. No i tak hedzik i wszedł. Było piętnaście, trzynaście, o nie, jedną rundkę grali, czyli nie było dziesięć pod rząd. No i dobrze, tutaj jest chyba jakiś entry frag. Bardzo ładny, bardzo ładny hedzik by Mefju. I co tu się dalej wydarzyło? Tu będzie jeszcze ostatni hedzik. Cyk, pierwsza kula. No i tak wyglądały highlightsy. Więc tak wygląda drugi meczyk. No i zapraszam Was teraz do meczyku trzeciego, który wcale nie był lepszy. Natomiast jest jeden gość, który jest wyciszony, więc tak jakby ma dużo reportów. Czyżby to był cheater? Hello?
Hello.
Hello guys.
Patrzcie, co oni kupili granaty. Dobra, wygraliśmy.
Ah, ore, gjashtë sahati ki?
What?
A gjashtë sahati ki?
Si, si, señor.
Pse ke qenë kom tre?
Bro, how did you make it to global with uh, sixty hours?
Honestly, I don't know. But it's, it's an old, old account.
Ah, you, you, you bitch. You fucking cheater.
Ah, you don't know, huh? You don't know, huh?
<laughs> I can smell your cheats from here.
<laughs> To be honest, this account is like five years old, but I use it for a YouTube challenge, you know?
You have YouTube channel?
Yep. <laughs>
Can you make me famous?
uh, if you allow me a, a lot of frags.
Send me the link, please. I will probably subscribe you and like you.
Check my profile.
What the fuck? Is that really you?
Nice.
Yeah, ups. Yy, dziwny strzał. Dead mid.
Right, vdeka ti mune.
Smoke long.
Okej.
Maybe they push long.
Aha, okej.
Qa që ka pak një?
One ups out.
Balcony one dead.
One more B. <laughs> Co oni robią? Ten gość Sal Goodman, co to za gość jest w ogóle?
Apps, man, apps.
Ładnie śpi. No, ja cały czas takie heady dostaję, to jest szok, nie?
One, one close banana.
No kurde.
Banana një, banana një.
Allah Allah.
Qki qitera, qki
Oh, nice man, nice.
enemy.
Did you want talking?
Enemy, enemy green, qitera.
Nie, no przecież to jest gość obvious cheater. Oh my god. I to ile już? No to jest obvious cheater. Trzeci mecz pod rząd z cheaterami. O, co się dzieje z tą serią? No to jest taki bot, widać, taki bot, naprawdę. Ja od niego takie heady dostawałem tutaj. Patrzcie na to, patrzcie na to. No to to jest takie obvious, obvious, wiadomo, nie? A jeśli wiem, kurde, to musi być jakiś dobry gość, zawsze wchodzi tak, wiecie, dobrze wcelowany, od razu headzik, a to jest taki bot po prostu. Bot, obvious cheater z aimbotem i W H, ale tam ich było więcej, nawet już tego nie chcę pokazywać. No dobra, to zobaczmy to. Hello?
Yo, what's up, Monica?
<gasps>
Ladder.
Ale double head dostał.
Jungle.
One H P.
Close.
Maybe through the box. Nice. Była szybka rotacja. Było praktycznie pięciu na A, słuchajcie. Ja już się cykam, ja już się cykam, naprawdę. Ja już nawet nie sprawdzam tych, tych kont. Dead ladder. One short. I'm low. Last one short. Ale flash.
Stairs.
O. Top mid and short. To nieźle skrócił gość. Dead short.
One under palace.
Okej. Dead B. Dziwne to było? No zawsze T B skraca. Jak tam nikogo nie ma, to zawsze jest skrócone. Okej.
Oh, dude.
Dziwne heady.
Uh, right city.
One way behind you.
O. To nie, Jezus, jakoś skok robi. Co to w ogóle ma być, że wyjdzie, nie wiem, że ja robię H S on i że tak wyskoczy i go nie trafię. <laughs> Tak bym go zabił sprayem w ciało, ale akurat na mnie to zadziała.
Au pire, il l'entend courir.
Dead under. Jak to jest możliwe? Behind, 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 behind. Jak to jest możliwe, że oni takie skróty dobre robią? Za każdym razem gość był na jeden trzydzieści, kurde, w B-upsach z mida spuszował.
Uh, fire, uh, come, come, come. Uh, weapon, weapon.
Co to jest? Na pistolce było w pięciu, gdzieś tam w drugiej rundzie od razu było skrócone B, w trzeciej było skrócone B, teraz żeśmy byli akurat wszyscy pod B, nagle jest top mid skrócony, w jeden trzydzieści gość z domku B robi na plecy. I to jest chyba już naprawdę na te osiem rund to się zdarzyło z pięć razy takie rzeczy.
No to niezły kill, kurde. <laughs> Ale to było gdzieś tam na głowie miałem. On ma aimbota ten gość. Ten gość ma aimbota jakiegoś. Mu się tak celownik trzęsie dziwnie.
O, connector.
Ale gościa laguje, co to jest? Can you flash mid? From A? No to niezłe. Can you flash mid? O, co to? W trzech są już? The fuck? Short? Kurde, ale tu jadą tym midem. O, trzech ich było, no to z... faktycznie to myślę, o dobra. <laughs> Pięć i w ogóle, nie wiem, słuchajcie, ten, ten mecz był tak dziwny. Ja już nie rozumiem, co tutaj się dzieje. H S procent był całkiem dobry, myślę, że jakiś tam chyba tylko jeden skin do rozdania <laughs> wyjdzie. No dobra, jest to kolejne zwycięstwo, więc na cztery mecze wygraliśmy dwa. A tu co się w tym meczu działo, szczerze mówiąc, nawet mnie to nie obchodzi. Nie obchodzi mnie, co się w tym meczu działo, czy to były cheaty, ale goście też dziwne rzeczy bo powychodzili nagle, bez żadnego w ogóle powodu. Nie rozumiem naprawdę, co tu się działo. Tak czy siak, mam nadzieję, że wam się filmik podoba, bo mi się naprawdę nie podobało granie. Natomiast to były cztery mecze, więc nie mogę po prostu ich tak pominąć, mimo że nie było jakby tak naprawdę niczego ciekawego tutaj, to to jest jednak seria, no i muszę tutaj progres z tej serii wstawić, więc koniec końców, mimo że były byli cheaterzy, to jakby nie było źle, tak? Dwa winy, dwa losy, tak jakby. Natomiast mam nadzieję, że te konto się tak na amend nie popsuło, nie? No bo to by było, no wiadomo, co to by było. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o wbiciu na Discorda, jeśli korzystacie z Discorda, myślę, że będzie spoko. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Łapka w górę, sub, dzwoneczek, na razie.